Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Mściwujewski, rok 2022 zbliża się wielkimi krokami do końca, także czas na podsumowania i dzisiaj podsumujemy sobie to, co działo się przez ostatnie 12 miesięcy w organizacji Fame. Także moim rozmówcą nie może być nikt inny jak jeden z właścicieli, KRZYSZTOF ROZPARA.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Krzysztofie, to już się robi taka tradycja, bo rok temu też zrobiliśmy podsumowanie, także w przyszłym też mam nadzieję, że zrobimy. No i co? Zaczniemy od początku. Rekordowy rok, ponad 2 miliony sprzedanych subskrypcji, z tego co usłyszałem w wywiadzie do Super Expressu. Pierwszy raz Fame gościł też na Tauron Arenie w Krakowie. Powiedz mi tak na początku, jeszcze przed samymi pytaniami, jak ty oceniasz z pryzmatu jednego z właścicieli właśnie ten rok 2022 dla Fame MMA?
No, fantastyczny rok, tego chyba nie da się inaczej nazwać. Tak jak wspomniałeś, rekordowy, więc z perspektywy właścicieli no, nie możemy inaczej mówić o tym niż ogromnym sukcesie. Z jednej strony oczywiście sukcesie finansowym, no bo ta sprzedaż rekordowa to dla nas sukces finansowy, ale też takim sukcesie ogólnym właśnie i zwiększenia zasięgów, rozpoznawalności, znaczącej poprawy wizerunku, postrzegania naszej federacji. Także pod każdym aspektem uważamy ten rok za ogromny sukces i liczymy tylko, że następny będzie jeszcze lepszy.
No właśnie, a propos w sumie tego wizerunku, kiedyś wiadomo, jak się kojarzyły freak fighty, dużo ludzi mówiło źle, teraz jest to zupełnie coś innego. Ludzie, nawet zawodnicy zawodowi chcą tu walczyć, chcą się tu pokazywać. Ten rok był chyba również też właśnie przełomowy pod tym względem właśnie stricte takim wizerunkowym.
Tak, tak, to prawda. My pracujemy, bardzo pilnujemy tego naszego wizerunku. Oczywiście kontrowersje są wpisane po prostu w DNA tego projektu i tej branży, więc to nigdy nie będzie takie zupełnie grzeczne i no nie może być, tak, bo stałoby się nudne.
No dymy muszą być.
Natomiast no, bardzo mocno nad tym pracujemy, staramy się pilnować, żeby tutaj były określone granice, żeby były tematy, których poruszać nie chcemy. Coachujemy zawsze wszystkie postacie, które u nas występują, że tych kwestii nie poruszamy, tak. No ale cóż, no wizerunek udało nam się dopracować do takiego stopnia, że no myślę, że wszyscy nasi widzowie i nie tylko widzowie, osoby, które po prostu w naszym kraju słyszały o naszej organizacji, o naszym projekcie, ale może go nie oglądają, też zauważają, że organizacja dojrzała i że pracuje nad swoim wizerunkiem.
Krzysztofie, pierwszy rok cały z konkurencją. Także powiedz mi, o ile ciężej robi się galę, kiedy nie jesteście sami na rynku, tylko macie, jest jeszcze High League, jest jeszcze Prime. Też na pewno ta pula zawodników jest inna. O ile ciężej robi się galę właśnie, jeżeli ma się też inne osoby obok siebie.
Nie jestem przekonany, czy mógłbym odpowiedzieć, że robi się ciężej niż przed powstaniem konkurencji. Zdajemy sobie sprawę i zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że nie mogliśmy w nieskończoność jakby być jedyni w tej branży, na tym rynku, jako federacja freakfightowa. Prędzej czy później kolejne projekty musiały się rozwinąć. Myślę, że po tym czasie to już większość osób zrozumiała, że to nie jest tak trywialne, to nie jest tak proste poprowadzić taki projekt, stworzyć taką organizację podobną do Fame'u. Tutaj no niektórzy, myślę, że dość boleśnie się o tym nauczyli. Oczywiście sukcesu należy pogratulować też niektórym konkurencyjnym projektom. Dla nas najważniejsze, że udało się wypracować takie poprawne biznesowe relacje z drugą największą federacją, że jesteśmy w stanie rozmawiać, jesteśmy w stanie w pewnym sensie nawet współpracować, wymiany zawodników, wypożyczenia, że szanujemy siebie nawzajem, że szanujemy zapisy swoich kontraktów. I to jest dla mnie najważniejsze. Myślę, że przestrzeń na rynku jest na tyle duża, że to nie tylko Fame będzie funkcjonował i odnosił sukcesy. Natomiast no, najważniejsze dla mnie jest przestrzeganie reguł, przestrzeganie zasad.
No właśnie, wszyscy teraz wiemy, że Fame i High League żyją w symbiozie. Znamy te porozumienie, które udostępniliście na swoich mediach społecznościowych. Powiedz mi, jak to jest ważne dla Was i dla High League'u, żebyście właśnie wyżyli w zgodzie, żeby ta konkurencja była zdrowa, a nie takie podkradanie sobie zawodników?
Znaczy, nie wiem, czy określenie symbioza tutaj jest w pełni uzasadnione, tak?
To jest poprawne.
To mimo wszystko są dwie osobne firmy w wielu aspektach konkurencyjne, ale tak jak zaznaczyłem wcześniej, przestrzeganie zasad takiej zdrowej konkurencji umożliwia funkcjonowanie tym dwóm czy innym organizacjom na tym rynku.
Mhm.
Oczywiście musimy konkurować przy pozyskiwaniu zawodników, przy walce o widza, o zainteresowanie. No to jest konkurencja, tak? Ale z drugiej strony podbieranie, jak to określiłeś, obie organizacje uważają za niestosowne i niewłaściwe, unikamy tego, co nie oznacza, że jeżeli obie firmy są zainteresowane zawodnikiem, który jeszcze nie ma kontraktu, że nie będziemy o niego konkurować.
No właśnie. Z High League'iem jakoś się dogadaliście. A z Prime'em wiemy, jakie są te relacje, no są na pewno trudne, są ciężkie. Czemu akurat właśnie z Prime'em nie udało się zawrzeć takiego porozumienia?
Tutaj nie trzeba jakiegoś szczególnego porozumienia, nie wiem, podpisywania umowy między federacjami, zresztą my takiej umowy z High League'iem nie posiadamy.
Mhm.
Po prostu zrozumienie funkcjonowania biznesu i poszanowanie umów. Niestety, no, Nie mogliśmy liczyć na to samo ze strony tej trzeciej wspomnianej organizacji, mimo tego, że rozmawialiśmy o tym, mimo pewnych deklaracji. No i doprowadziło to do sytuacji, którą mamy obecnie.
Wy rozstaliście się w tym roku, były takie cztery głośne rozstania. Było to Don Kasjo, to znaczy to jeszcze była końcówka tamtego roku, grudzień, Popek, Norman Parke i jeszcze miałem jedną osobę i Jacek Murański. I właśnie, która z tych czterech osób może jeszcze zagościć w organizacji Fame? Kogo jeszcze możemy zobaczyć w klatce?
No cóż, tutaj kolejny raz wracamy do poszanowania umów, w tym przypadku do respektowania i przestrzegania umowy, którą się samemu zawarło. Tak? I tutaj niestety w przypadku trójki z tych, tak, bo powiedziałeś Don Kasjo, Norman, Popek i Jacek Murański.
Tak. Popek.
To w przypadku trzech z tych zawodników, no niestety te zapisy umowy zostały naruszone, stąd to zakończenie współpracy. W przypadku pana Jacka oczywiście ja nie chciałbym, żeby zrozumiane, że tutaj nastąpiło jakieś naruszenie, nie? Po prostu ta umowa została zrealizowana, tak? Wypełniliśmy my swoje zobowiązania, wypełnił je zawodnik i po prostu federacja podjęła decyzję o niekontynuowaniu tej współpracy, tak? W przypadku trzech wcześniejszych zupełnie inna sytuacja. Co do możliwości, no cóż, no, sytuacja rozwija się różnie, więc jeżeli będą jakieś pomysły, to do wielu rzeczy możemy wrócić, tak? Zobaczymy, co życie przyniesie.
No tak, ale na pewno pan Jacek Murański zostawił klatkę rzymską, słynną w organizacji Fame, także chyba za to trzeba mu podziękować.
Oczywiście, oczywiście. Tutaj pan Jacek jest pomysłodawcą i zawsze będziemy o tym pamiętać. Rzymska klatka, myślę, że ma szansę, żeby wrócić. Jestem przekonany, że jeszcze wróci. Zobaczymy tylko kiedy i kto będzie następnym zawodnikiem w niej.
Jeszcze było jedno rozstanie z zawodnikiem i tu trzeba dać cudzysłów, ponieważ który jeszcze nie zawalczył, ale był zawodnikiem organizacji Fame, czyli Szalony Reporter. Ja bym chciał, Krzysztof, żebyś ty przedstawił, jak to wyglądało z waszej strony, bo w sumie żaden z was jeszcze nie zabierał tak trochę szerzej głosu na temat rozstania właśnie z Tomkiem. Jak to wyglądało, czemu zdecydowaliście się właśnie zerwać za porozumieniem stron kontrakt z Tomkiem?
No właśnie, tutaj może takie troszeczkę prawnicze, tak? Jeżeli mówimy o rozwiązaniu za porozumieniem stron, no to nie określamy tego zerwaniem, tak? To jest po prostu rozwiązanie umowy, którą strony zawarły na zasadach, co do których zgodziły się obydwie strony, dlatego nazywa się to porozumieniem stron. To chyba była najkrótsza współpraca w historii Fejmu. Był jakiś pomysł, była umowa, którą z naszej inicjatywy, z inicjatywy Fejmu, to my zdecydowaliśmy się, że chcemy tą umowę rozwiązać. Ustaliliśmy warunki tego rozwiązania z Tomkiem i do tego rozwiązania doszło.
Przez Fame przewinęło się do tej pory, no, trzeba by pewnie przeliczyć, nie mam tej liczby w głowie, ale pewno ze 150 zawodników. To jest spora ilość, tak, że tutaj nie jesteśmy w stanie szczegółowo jakoś tam śledzić każdego zawodnika. No w tym przypadku po prostu zakończyliśmy to i tyle. No, mamy ważniejsze sprawy niż tutaj skupianie się na jednej postaci w sytuacji, w której no właśnie nawet nie jestem przekonany, czy możemy mówić o zawodniku u nas, skoro nie zdążył zawalczyć.
Ważne sprawy, czyli przyszły rok, kolejne wydarzenia i teraz pytanie, czy będą również 4 gale w przyszłym roku?
Taki jest plan. Planujemy 4 wydarzenia. Ostatnie lata nauczyły nas, że tak, bo trzeba się spodziewać niespodziewanego, więc gwarancji nigdy nie ma. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie do jakiejś eskalacji, która cokolwiek nam tutaj jeszcze bardziej utrudni. Plan jest na 4 wydarzenia, konkrety już są w przygotowywaniu, będziemy pierwsze wydarzenie i pewnie jakieś zajawki z kolejnych planów już wkrótce będziemy publikować.
No właśnie, 4 wydarzenia. Ostatnio była gala numer 16, czyli wypada, że gala 20 jubileuszowa wypadałaby w przyszłym roku. Wszyscy wiemy, jaką wielką i wspaniałą otoczkę miała gala 10, to był ten motyw złota, sztabka złota. Fajnie było to wymyślone i czy możemy się spodziewać właśnie czegoś podobnego, czegoś takiego nietypowego, niespotykanego przy gali numer 20?
Możemy się spodziewać. To jest ta niekomfortowa sytuacja, w której chciałoby się usłyszeć coś, jakiś sekret, żebym zdradził. Te plany są, no oczywiście ja na tym etapie nie mogę o tym powiedzieć, ale faktycznie gala numer 20 to będzie czwarta, będzie ostatnia gala w przyszłym roku. No, myślę, że widzowie mogą sobie wyobrazić, że jak ciężką pracę my może musimy teraz zrobić, żeby no, przebić to, co mieliśmy, tą dziesiątkę. Musimy poszukać pomysłów, no i pracujemy nad tym.
No to czekamy. Właśnie, kolejna sprawa. Jak ludzie pytają się o kolejne gale, to też pojawia się to pytanie Stadionu Narodowego. Ja wiem, że on już jest wałkowany ciągle. Ostatnio Stadion Narodowy trochę nam się popsuł, z tego co wszyscy wiemy, ale podobno jakieś tam akcje naprawcze już są i czy wy dalej myślicie o tym Narodowym, bo z tego co ja wiem, również KSW myśli o Stadionie Narodowym. Także pojawia się jakaś konkurencja, bo mi się wydaje, tak z mojego punktu widzenia, sprzedać 2 stadiony narodowe, załóżmy w ciągu jednego roku, no to byłoby też na pewno wyzwanie.
Tak, to na pewno byłoby bardzo duże wyzwanie. Czy my myślimy? Oczywiście myślimy o tym, te chęci cały czas są, to naprawdę byłaby dla nas, myślę, taka wisienka na torcie, taki naprawdę cel, do którego dążymy.
Ale no nie mogę powiedzieć, żeby w tym momencie był jakiś realny plan, nad którym byśmy mogli po prostu się skupić i pracować. To jest bardzo, bardzo trudne do przewidzenia w tej chwili, co będzie dalej ze Stadionem Narodowym. Pamiętajmy o kumulacji wydarzeń, tak? Mieliśmy kumulację wydarzeń, które się nie odbyły w latach pandemii, teraz w tym roku wojny, teraz w problemach, które są ze stadionem. Gdzieś ostatnio były informacje, że ten stadion już jest otwarty, w sumie na ten moment to nawet nie do końca wiadomo, czy tylko doraźnie, czy to po prostu już jest zabezpieczenie na dłuższy czas. Myślę, że będzie mało prawdopodobne, żeby cokolwiek tutaj w przyszłym roku typu gala nasza czy KSW, żeby było realne, ale zobaczymy.
Zobaczymy. Kolejna sprawa. W Polsce macie ugruntowaną pozycję, jesteście numerem 1, ale co dalej? Czy będzie jakaś ta ekspansja na te rynki zagraniczne? Wiemy, że już raz próbowaliście, ale czy spróbujecie jeszcze raz właśnie pokazać się jeszcze szerszemu gronu publiczności?
Plany, pomysły, projekty cały czas są i cały czas gdzieś to w tyle głowy zostaje, ale przede wszystkim chcemy się skupić tutaj nadal na rynku polskim. Jest bardzo dużo pracy, jest bardzo dużo pomysłów, zorganizowanie tych 4 kolejnych wydarzeń na przyszły rok dostarcza nam mnóstwo atrakcji i emocji, nad tym pracujemy, więc te plany ekspansji za granicę są na razie w jakiejś takiej nieokreślonej bliżej przyszłości.
Teraz macie fajnego ambasadora na Tajlandię, Amadeusza Roślika. Amadeusz robi furorę ze swoją telewizją i z waszym drugim, ten zresztą zawodnikiem Natanem Marconiem, także może Tajlandia kiedyś.
Oj, to byłoby bardzo duże wyzwanie, chociażby ze względu na dużą odległość i bardzo dużą różnicę czasu, ale bardzo ciekawy pomysł.
Ciekawy pomysł na pewno. Przejdźmy dalej. Pojawił się temat Quebo, ponieważ wszyscy wiemy, że u was na gali będzie walczył Fabiański i pojawił się też temat Quebo i teraz pytanie, czy Quebo pojawi się na galach Fejmu?
No cóż, no nie będę ukrywał, że bardzo byśmy chcieli, tak? To również postać, którą no, wspaniale byłoby zobaczyć u nas w klatce walczącą, bo charyzmatyczny, bardzo duże zasięgi, bardzo, bardzo ciekawa postać. Ale myślę, że tutaj warto tak sprostować, że nigdy żadnej deklaracji ze strony Quebo nie było, że ta rozmowa nigdy nie osiągnęła takiego poziomu, żebyśmy byli uprawnieni do mówienia o tym, że będzie u nas walczył. Na ten moment nie ma takiego planu i nie znam jak gdyby horyzontu czasowego, w którym w ogóle można by o tym myśleć.
Krzysztof, często pojawia się też taka sprawa, że ci zawodnicy z najwyższej półki, kiedy mamy konferencję i są te ostatnie panele, Trochę przynudzają i trochę dają mało od siebie. Czy wy jako organizacja też to zauważyliście, że ci najwięksi twórcy strasznie dbają o swój PR i nie chcą się otworzyć ani na konferencjach, ani na programach, a strzelam, że osoby z ostatnich paneli inkasują największe stawki i największe pieniądze, więc strzelam, że też oczekujecie od nich trochę wkładu własnego. I czy wy jako organizacja zauważyliście też właśnie taką tendencję?
Znaczy, zauważyliśmy tendencję. Znaczy, prawdą jest, że tak, osoby szczególnie te topowe, o największych zasięgach, o największych rozpoznawalnościach, dbają o swój wizerunek, o swoją kreację, o to, jak są postrzegane. No i wcale im się nie dziwię, tak? No, na ich miejscu robiłbym dokładnie to samo i pilnował po prostu tego, co mówię, jak jestem postrzegany, jak będę postrzegany po tym, co powiem na tej czy na konferencji, czy na programie. Te postacie z drugiej strony nie mogą wypadać nudno, bo to też uderza w ich wizerunek, tak? To też może dawać jakieś negatywne sygnały do publiczności, że może nie jest aż tak ciekawy, może, nie wiem, nie chce czy nie potrafi się wypowiedzieć. Natomiast no, nie jest trywialną sprawą znalezienie równowagi, czyli pokazanie się jednocześnie ciekawie, tak, żeby spełnić oczekiwania widza Fejmu, żeby spełnić oczekiwania Fejmu jako organizacji, a nie narazić swojego wizerunku. Także tutaj bardzo trudne zadanie.
Ale tutaj to chyba od razu mi się nasunęła na myśl taka postać jak Pasut. On bardzo fajnie pokazał i chyba też trzeba oddać mu to, bo w sumie tak dopiero na to wpadłem, że on moim zdaniem chyba zrobił najlepszą robotę z zawodników w tym roku. Każda jego konferencja, ja sam jako prowadzący czekałem na to, co on zrobi i jak on się pokaże. Także chyba to też pokazuje tym zawodnikom czasami, że nie trzeba dymić na siłę, tylko można zaprezentować swoją postać również w jakiś ciekawy sposób.
Oczywiście tutaj trzeba docenić wkład, pracę w przygotowanie się zawodnika do konferencji. Bo samo, ok, podpisałem umowę, przyjdę na konferencję, pokrzyczę, powyzywam i już będzie fajnie. No nie. Tutaj faktycznie Pasut inwestuje czas, przygotowuje jakiś pomysł, przygotowuje swoje show, swoją część naszego programu z pomysłem, z inicjatywą i to naprawdę trzeba docenić.
Mam jeszcze takie dwie osoby z organizacji High League, o które bardzo dostaję dużo pytań. Zaczniemy od Bomby, czyli zawodnik, z którym walczył zawodnik Fejmu Amadeusz Roślik. Wszyscy pamiętamy ich walkę, knockout Amadeusza. I teraz pytanie. Bomba na pewno będzie chciał rewanżu z Amadeuszem. Pierwsza walka odbyła się na gali High League.
Naturalną koleją rzeczy chyba jest to, żeby rewanż odbył się na gali Fejmu. I czy wy byście chcieli doprowadzić do takiego pojedynku?
To jest fajny, to jest ciekawy pomysł. Myślę, że tutaj to zdrowa relacja biznesowa, którą nam udało się osiągnąć z High League, stwarza taką możliwość. Czy to się odbędzie? Zobaczymy, ale no jest to na pewno ciekawy pomysł i na pewno są takie rozmowy.
No i o, to jest bardzo ciekawe, to co powiedziałeś na samym końcu. I kolejna sprawa, Denis Załęcki, który wszedł, no można powiedzieć, z buta do tego świata freaków. Boxdel podczas wywiadów mówił, że był nawet pomysł zestawienia go chyba z Piotrem Szeligą. Także też pytanie, czy być może Denis zostanie wypożyczony na jakiś pojedynek.
Zobaczymy. Na pewno mogę powiedzieć, że te wymiany, te wypożyczenia między obiema organizacjami w przyszłym roku będą miały miejsce, będziemy współpracować w tym względzie. Czy będą to akurat nie ci dwaj zawodnicy? Zobaczymy, sam tego jeszcze nie wiem, ale na pewno będzie się tutaj ciekawie współpracować.
Krzysztofie, to takie podsumowanie wszystkiego. Zawodnik roku. Macie masę zawodników, było masę wspaniałych zestawień, wspaniałych walk, ale kto twoim zdaniem zasługuje na te miano najlepszego zawodnika Fejmu w tym roku?
Oj, wybranie jednego zawodnika przy tylu ciekawych, dużych postaciach i takich emocjach. Myślę, że bardziej niż do zawodnika roku, to bym tutaj wybrał walkę roku, która wzbudziła niesamowite emocje, której przebieg i czas trwania, bo mam tutaj na myśli walkę Marcina Dubiela i Kacpra Błońskiego bez limitu czasowego w rzymskiej klatce.
No, to prawda.
No po prostu ja widziałem, jak ludzie to oglądali, jak wszyscy czekali, co się stanie tutaj, zwroty akcji, ten czas, to zaangażowanie zawodników, ten wysiłek, to było coś niesamowitego i tutaj trzeba im oddać honor. Ja chyba gdzieś już nawet użyłem takiego określenia, że w tej walce nie było przegranego, że okej, był zwycięzca, Marcin wygrał całą walkę, ale obydwaj zawodnicy po prostu odnieśli niesamowity sukces. Warto też zwrócić uwagę na to, jak zawodnicy odnoszą się do siebie. Tam była historia, tam były nieporozumienia, tam narosło dużo złej krwi, ale po tej walce obydwaj potrafili odnieść się do siebie z szacunkiem. Pewnie wiele rzeczy, nie wiem, może zrozumieć, może wybaczyć, a może po prostu ta walka zatarła pewne konflikty.
Bardzo piękny pojedynek, totalny roller coaster, naprawdę mi się też bardzo podobał. Jeszcze jedna sprawa. Dużo ludzi teraz mówi o takim delikatnym też spadku zainteresowania walkami. I teraz mam do Ciebie pytanie, czy Wy macie też jakieś pomysły na to i jak Ty to odbierasz? Ja wiem, że teraz też były Mistrzostwa Świata, także to też wszystko ciężko się organizowało.
Jak dalej przykuwać tą uwagę tych ludzi, żeby nie stracić ich zainteresowania?
Czy spadek zainteresowania? No tak jak powiedziałeś, teraz te ostatnie tygodnie, no mundial, bardzo dużo się działo, więc uwaga widowni gdzieś mocno się rozprasza. Myślę, że tutaj pewnego rzędu sukces reprezentacji Polski też zwiększył zainteresowanie mundialem, więc to zainteresowanie też mogło się mocno przesuwać. Ja myślę, że to trochę za daleko idące, żeby teraz stwierdzić, że to zainteresowanie już spada, czy że spadło. Myślę, że nie. Natomiast nie zmienia to faktu, że to jest show biznes i jeżeli się chce utrzymać zainteresowanie albo zwiększać zainteresowanie widowni, to trzeba nad tym cały czas pracować, trzeba coś wymyślać, trzeba coś nowego dodawać, trzeba te emocje rozgrzewać, no bo inaczej się po prostu to zainteresowanie straci.
Dobrze, to co, Krzysztofie, już tak na zakończenie. Dziękujemy za ten rok. Ja również dziękuję jako jeden z pracowników Fejmu. Trzymam kciuki, że kolejny rok będzie jeszcze lepszy, że te limity będą jeszcze wyżej ustalane. I co, dla Was wszystkich również wesołych świąt. Ja jeszcze z Wami się będę widział. Także co, Krzysztof, ja dziękuję. 4 gale, kolejne 4 przed nami. Mam nadzieję, że ta jubileuszowa naprawdę będzie wyjątkowa i wymyślicie coś niespotykanego, także może kilka słów do widzów.
Ja również dziękuję, Hubert, dziękuję Tobie za wspaniałą współpracę. Tutaj naprawdę się cieszę, że mogliśmy się spotkać, poznać i nawiązać tą współpracę. Dziękuję naszym widzom za to, że byli z nami, za to, że interesują się naszym projektem. Cieszę się, że doceniacie nas, że ten poziom oglądalności i zainteresowania jest dla nas najlepszym podziękowaniem za to, co robimy, za tą pracę, którą wykonujemy. Mam nadzieję, że uda nam się, że to, co przygotowujemy, będzie interesujące. Wkładamy w to bardzo dużo wysiłku i robimy to dla naszych widzów. Wesołych świąt również chcielibyśmy tutaj, myślę, życzyć od całego zespołu Fejmu, od włodarzy i wszystkich pracowników i wszystkich zawodników. I widzimy się już niedługo na kolejnym wydarzeniu.
Widzimy się już niedługo i słuchajcie, ja znam kartę, jest niesamowite, także czekajcie na pierwszą konferencję, bo będzie się działo. Dziękuję wszystkim, dziękuję Krzysztof.
Dziękuję.